Witam Ciebie serdecznie, nazywam się Dorota Białkowska i zajmuję się tworzeniem filmów oraz sesji zdjęciowych dla kobiecych marek osobistych. Na tym kanale będę edukować Was z zakresu właśnie tego, jak możecie promować swoje marki, swoje biznesy właśnie za, po, za pośrednictwem video, bo video jest moc. Będę Was inspirować i motywować, a także pokazywać troszeczkę backstage'u z tego, jak ja pracuję ze swoimi klientkami, właśnie super markami osobistymi. Jeżeli chcecie się troszeczkę więcej dowiedzieć też o mnie, zobaczyć od kulis moją pracę, to zapraszam na mój Instagram, e, oczywiście Dorota Białkowska. No i co? Wejdź sobie, zobacz, jakie są odcinki, zobacz, czy coś przypadło Ci do gustu, czy zaspokaja to Twoje potrzeby, odpowiada na Twoje pytania. Pisz do mnie, komentuj filmy, ja na wszystko będę odpowiadać. Jestem bardzo ciekawa Waszego odbioru. Także zapraszam.